Cześć, tu Zalatana. Co tydzień opowiem Ci o tym, co mi się przytrafiło, co mnie zirytowało lub zachwyciło. O życiu na emigracji, o rodzicielstwie, o naszych podróżach i o próbach byciu eko. Zapraszam! Dziś odcinek specjalny. Reportaż z naszej drugiej podróży do Indii z Sorają. Mumbai i Jodhpur dwa tysiące dziewiętnaście. Dziś jest ten dzień. Dziś jest ten dzień, w którym moja córka sama zdecydowała, co założy na siebie. Idziemy dzisiaj na lunch do Sakipa, Sakib, Kulut i Maria. I idziemy tam z całą rodziną. Matka Polka karmiąca wymyśliła, że co dziecko założy, jaką sukienkę, taką ładną z H M u sukienkę ma w kwiatuszki czerwone z kieszonkami. Ale moje dziecko stwierdziło, że nie, że chce inną sukienkę, w ogóle tą sukienkę, którą nosiła wczoraj. A później, jak założyłam jej inną, udało mi się przekabacić ją do jeszcze innej sukienki, to stwierdziła, że chce długą. I później zrozumiałam, że chodzi jej o tą sukienkę, w której tańczyła w domu. Więc dzisiaj moje dziecko ubrane zostało na jej życzenie po hindusku w długą spódnicę. Do tego założyłam jej nawet dwie bransoletki, które kupiłyśmy. Kupiliśmy dla niej. No i poszła z tatą. Ja nie wiem, wzięłam jej, też spakowałam inne ciuszki na potem, na wszelki wypadek, gdyby było, nie wiem, jednak może za mało wygodnie albo coś. I teraz nie wiem, czy to już zawsze tak będzie wyglądać? Czy zawsze będę musiała brać dla niej e, kolejne ciuszki na przebranie, jakby się okazało, że to, co założę, będzie niewygodne. A jeszcze dodatkowo jeszcze jedno ubranie w postaci może podobnej do tego, co nosiła, na przykład sukienki, bo jednak chciała sukienkę. Nie wiem. To są po prostu pytania, na które z odpowiedzi nie znam nowe pytania. Hm. Co było wczoraj? Wczoraj było o tyle ciekawie, że byliśmy na kolacji u innej rodziny. <laughs> U, u a, moment, wróć. U Emera, Fary i ich trójki dzieci oraz Emera rodziców, Jusufa i Szemas. Soraya bardzo lubi tam być, dlatego że są dzieci, a najciekawsze oczywiście jest to, że mm, najbardziej chyba podoba jej się fakt, że e, Abdullah, najstarszy z tej trójki dzieci, ile on ma już? dziesięć? Jakoś tak. Się nią bardzo fajnie opiekuje i zajmuje i bardzo to lubi robić, więc naprawdę fajnie to było. Soraya w ogóle dostała chyba do pobawienia się tylko. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli tego zabierać ze sobą. Um, wózek z lalką. W ogóle blondynka oczywiście. To, to jest dla mnie niesamowite, że również tutaj e, lalki, jak patrzyłam na, w sklepach, to oczywiście są białe i blondynki.
Eee, to jest niesamowite. Pewnie dlatego, no nie, chciałam powiedzieć, że pewnie dlatego, że są w większości robione w zach- na zachodzie, ale przecież, dobra, nie będę brnąć. W każdym razie e, fajnie było <laughs> patrzeć, jak się bawi tą lalką, e, bo Soraya jeszcze nie miała takiej lalki. Jak ją kładę do snu i jej sz robiła, tak jak mama czasami <laughs> robi Sorai. Jak ją przystawiła do piersi w ogóle, to było też czad. No, także chwilę się nią pobawiła, w ogóle było fajnie. No i wczorajsza atrakcja była też taka, że <laughs> prąd wyłączyli i siedzieliśmy um, trochę przy światłach komórek oraz um, gdy zasiedliśmy do stołu, to, to świeczkę nawet włączyli. Oczywiście Soraya zaraz chciała ją zdmuchnąć. Um, to, co zasługuje na e, wielką uwagę, to fakt, że nie mogłam wyjść z podziwu. Jak przepyszne było wczoraj jedzenie, słuchaj. Ale jakie to było dobre! Wszystko gotowała Fara. I muszę, już wczoraj wspominałam Bolowi, że no muszę to nadmienić, bo po prostu ja ci tu mówiłam, że, że w tej rodzinie jest cały czas ryż i ryż i ryż. Wczoraj nawet, nie, o wróć, był ryż, ale dla mnie jednak ryż z sosem, czy ten sos jest ym, z kurczakiem, z koźliną, wołowiną, czy po prostu jest to wegetariański dal zrobiony z grochu i soczewicy, to tak naprawdę jest jedno mniej więcej to samo danie, tylko w różnych wersjach. Ryż z sosem. Do tego jest chlebek, do tego jest tam jeszcze może coś osem. A fajne mi te spodnie się roz... E, tak. E, nieważne. Założyłam spodnie, które powiesiłam na wieszaku wcześniej. Mówi nieważne, a później opowiadam, nie? Były takie zwinięte, takie zmormolone. Myślałam, że mają takie być, a one tak fajnie wyglądają, tak szeroko, jak są rozwinięte. Kupiłam je w Indiach rok temu i ani razu ich nie założyłam, dopiero tutaj. Eee, wróć, więc jedzenie po prostu wczoraj było absolutnie wspaniałe. Nie mogłam wyjść z podziwu. Na e, przystawkę, jak się okazało, były takie ziemnia- ziemniaczki w ogóle, słuchaj. Ziemniaczki, zrobiłam zdjęcia ziemniaczki w takim jakimś paprykowym, ostrym czymś, z miętą chyba. E, do, I później wyszło coś zimnego, na zimno z lodówki, w szklanym takim naczyniu, zalane czymś białym. I to się okazało, że to są takie kulki zrobione z mąki ciecierzycowej znowu. Yy, yy, najpierw tą mąkę się coś tam, to rośnie to ciasto, yy, później jest smażone, w ogóle długi cały proces tworzenia tego. Muszę się dowiedzieć jeszcze raz od Bola, jak się nazywa ten yy, yy, przepis, nie ten przepis, tylko ta, ta nazwa tego dania, bo muszę sobie to zapisać, jest po prostu genialne.
I te kulki są, są układane w tym naczyniu i później polewane czymś. I to coś, to białe, to jest jakiś chyba jogurt. Ale, ale w, w smaku tam była też papryka ostra, chili w, w całości. Były jakieś chyba też właśnie mięta. Ale to było ogólnie, smakowało mm, słodko. Mm, to ciasto przeszło tym jogurtem. No nie, no po prostu było tak genialne, że jak tylko włożyłam łyżeczkę do buzi, to po prostu popatrzyłam na Farę. Jeny, powiedziałam, że to jest po prostu rewelacja, że ja czegoś takiego jeszcze nie jadłam i po prostu to jest genialne, absolutnie genialne. I się ja z tego sobie jeszcze zrobiłam dokładkę, a później się okazało, że, że to była dopiero przystawka. Później <laughs> weszło danie główne, czyli ryż, była też, był też chlebek i było też wspaniała, naprawdę taki sos, gdzie nie było aż tak strasznie dużo tłuszczu, jak zwykle jest, po prostu ten tłuszczek pływa, a tutaj nie. Z bardzo, bardzo delikatnym mięsem, no podejrzewam, że to właśnie była koźlina, ale tak przepysznie delikatna, mm, a jestem kompletnie nie, um, nie mięsna, więc naprawdę to było wspaniałe. I jeszcze były później lody, to też ciekawa sprawa, bo e, <laughs> patrzę na godzinę. To też ciekawa sprawa, bo y, gdy Fara weszła do pokoju z lodami, już siedzieliśmy wtedy nie przy stole, tylko w pokoju, weszła na, z lodami w pucharkach na tacy i brownie do tego było. Nie no, wypas po prostu na sto dwa. I weszła z tą tacą, z tymi pucharkami, Soraya zaczęła śpiewać sto lat. <laughs> I musiała odśpiewać całe sto lat. I dopiero y, jedliśmy lody. Tak, widocznie jej się skojarzyło z wprowadzaniem, nie wiem, y, z jakimś takim y, wyjątkowym wprowadzaniem y, jedzenia tortu, czyli y, do pokoju. W każdym razie y, to było ciekawe. To, co, na co jeszcze zwróciłam uwagę, to to, to to, że choć to jedzenie było tak wspaniałe i siedzieliśmy wszyscy przy stole i świeczka była, to na stole były rozłożone gazety w formie obrusu w tym, tym razie, tym razem, w formie obrusu. Rozłożone były na obrusie właśnie plastikowym. Też zrobiłam zdjęcia, myślę, że to widać. I tak sobie pomyślałam, że mm, opowiem Ci o moich spostrzeżeniach dotyczących no dla mnie takiego nie, nie do końca zrozumiałego właśnie kontrastu, czy jakby schizofrenii trochę w Indiach, którą widzę, a mianowicie i właściwie potencjalne, jak się później chyba okazało. Mam wrażenie, że, że, że w Indiach jest wiele takich bardzo skrajnych no, przeciwstawnych rzeczy. Na przykład kraj, który wy, wynalazł Kamasutrę, prawda? I kraj, w którym różne mm, pozy w orgii ludzi czy, czy stworzeń są na wielu budynkach, tu akurat w Mumbaju nie, ale na tych starożytnych, zachowanych jakichś świątyniach i tak dalej, są takie, gdzie no, no są normalnie orgie rozrysowane. A z drugiej strony jednak jest to mocno pruderyjny kraj, w sensie takim, że wszystko jest zakryte, nie ma, nie ma tutaj. Wiele rzeczy pewnie oburza, wiele jest tabu, więc znowu kompletne dwie skrajności. U nas tak tego nie ma. Nie ma, jest chyba jakoś wypośrodkowane, chociaż myślę, że się skłania <laughs> czasami. My nie widzimy chyba już tych, tych przesad po prostu w naszym, w naszym otoczeniu. Tylko ktoś z zewnątrz, kto przyjdzie, to widzi i widzi pewnie e, też takie, takie rozbieżności. To samo z jedzeniem myślałam sobie, jeju, kuchnia hinduska, najwspanialsza na świecie, naprawdę jedna chyba z moich top trzech. trzech. I, i, i tak bardzo dużą wagę przykładają do tego jedzenia, taką mają różnorodność i, i smaków, i zapachów, i kolorów, i, i potrafią, no, jest, są jakieś przepisy, które trzeba robić dniami całymi i tak dalej, bo taki mają proces. I do jedzenia jako takiego przykładają dużą wagę, że jest to coś, co tak jak trochę u nas, że to z-, zbiera ludzi przy stole, że rodzinę łączy, są tradycje różne kulinarne i tak dalej, a z drugiej strony sobie myślę, kurczę, i tak strasznie nieważ-, niewielką wagę albo żadną przykładają do takich konwenansów, czy takiego zachowania przy stole, czy, czy tego, jak to jedzenie jest podawane, prawda, że nie ma serwetek kolorowych, sztućców, no dobra, je się palcami, ale że nie czeka, co mnie strasznie drażni, już tutaj nie mniej, mniej, ale w, na przykład u nas, w naszej kulturze bardzo mnie to drażni, jeśli siadamy wszyscy przy stole, znam jedną osobę, Bola brat, która po prostu zawsze zacznie pierwsza. I, no ale co zrobić? No i to jest trochę dla mnie no, brak jakiejś ogłady w tym przypadku. Tutaj tak samo, po prostu już się siada i się je. Pamiętam, jak byliśmy w Turcji kiedyś właśnie z Sakipem i, i z Emerem, dwoma braćmi, z ich żonami. I byliśmy tam cały weekend i był olbrzymi stół, wynajęliśmy sobie mieszkanie Airbnb. Był fajny stół w dużym pokoju i stwierdziliśmy, że ro-, robiliśmy dzień wcześniej zakupy w, w Istambule na, na śniadanie wspólne. No i wiecie, wiesz, jak sobie wyobrażałam wspólne śniadanie. Siadamy wszyscy razem, jemy. To co mamy? Okazało się następnego dnia, jak się obudziłam, że jeden już zjadł, W ogóle tutaj nakruszone. Usiadł tam przy tym stole w ogóle nie, na, nie, nie rozłożonym, tak jak stał. Na tym stole stał jakiś y, żelazko, jakaś... Te... On se przyszedł, zjadł. E, później przyszła ona też w tym szlafroku, czy tam w, w, w piżamie, usiadła sobie i też zjadła. Ja mówię, nie, no tak to nie miało być. Dla mnie to śniadanie w ogóle w weekend, a już na wakacjach to już w ogóle e, powinno być celebrowane, szczególnie jeśli jesteśmy w takich fajnych okolicznościach, z takimi fajnymi ludźmi. No to jak to tak? Zepsuli mi wszystko. <laughs> Sobie zupełnie inaczej to wyobrażałam. Em, no tymi palcami się je, okej. No to, że y, jesteśmy akurat u dadu i anti, którzy są ludźmi starszymi, no to wiadomo też y, jest trochę mniej eleganckie pewnie przez nich je, jedzo, jedzone niż, niż może przywyk, przywykłam. Y, ale do czego zmierzam? Że wydaje mi się, y, taka byłam trochę za pierwszym razem, jak tu przyjechałam, nie potrafiłam tego do końca zrozumieć, jak to jest, że tak ważne jedzenie, a tak mało się przykłada wagi do tego, jak jest postawione, nie wiem, na tym stole jest po prostu wszystko czasami. Jak mi podaje dadu rolkę papieru tego takiego kuchennego, żebym sobie oderwała kawałek, no to on mi odrywa, ale on jest poplamiony, bo, bo on ma poplamione palce przecież, bo tymi palcami jadł. No i tego typu rzeczy, rozumiesz? Niemniej jednak później zorientowałam się, że to nie jest do końca tak, że tu są konwenanse, tu są rzeczy bardzo ważne, tu są reguły, tylko kompletnie inne niż u nas. Po prostu tu się do czegoś zupełnie innego wagę przy, przykłada podczas jedzenia niż u nas. Może nie ma tu serwetek, okej, może je, nie obchodzi ich, na czym jedzą. Mm. Chociaż jak tak sobie teraz myślę, jak jesteśmy w gościach, pewnie teraz tak będzie, będziemy wszyscy siedzieli na podłodze, będzie zastawiony nie stół, tylko podło- na podłodze będzie y, położony y, długi, duży y, y, dalej obrus i przy tym obrusie będziemy wszyscy po turecku siedzieli i jedli. Ale są, są reguły, są reguły takie, że na przykład najpierw jedzą dorośli, później jedzą dzieci, najpierw jedzą, jedzą domownicy, później je służba. To, że je się prawą ręką, a nie lewą. Są specjalne e, zalecenia do tego, jak się pije wodę. E, Mi dziewczyny mówią, że na siedząco tylko i wyłącznie, tylko prawą ręką e, i tylko trzy łyki. Po trzy łyki. Najpierw trzeba jeszcze powiedzieć bismillah, wypić trzy łyki, a później alhamdulillah, odkładając szklankę i znowu trzy łyki. No to są po prostu kompletnie różne, różne rzeczy, na które zwracają uwagę. I tak sobie wtedy o tym pomyślałam, co oni myśleli o mnie, <laughs> jak ja sobie zrobiłam po, swoju, po swojemu e, śniadanie w, taki, w takim Istambule. Tam też mnie oparzyło jeszcze to, pamiętam, że Yy, łazienka była cała zalana zawsze. Cała zalana wodą, zawsze była łazienka w Istambule. Jak tylko ja wchodziłam, ja wiem, już tak ostentacyjnie wtedy tak na takim fochu wycierałam mopem, żeby im pokazać, że mop jest, że po sobie <laughs> powinni ten... No i tak sobie później pomyślałam, że ale brudasy, nie? Czemu po sobie nie mogą tak sprzątać? Po czym się zorientowałam, że to ja byłam w błędzie, bo to oni po każdym użyciu po prostu biorą wodę w butelce i oblewają yy, deskę sedesową po sobie. Bo tak jest bardziej higienicznie, bo tak robią w domu. Yy, bo tak jest bardziej higienicznie, dokładnie. I dla nich to jest właśnie, ja ich tutaj od brudasów, a oni zachowują się bardziej higienicznie niż ode mnie, niż ja. Owszem, to nie na nasz klimat, dlatego że tam tak szybko ta woda nie wysycha i oni już w domu mogą mieć mokrą podłogę, a my tutaj nie, bo nam zapleśnieje. Ale to są <laughs> już kulturowe takie mm, e, rzeczy, które naleciałości, albo inaczej, dostosowanie konwenansów do danej kultury. Jeszcze o tym powiem, skoro już jestem w tych tematach toaletowych i już idę. Matko. Yy, że właśnie papier toaletowy, yy, tak, my używamy, oni tutaj nie używają, a jeśli używają, to tylko do wytarcia się na sucho, dlatego że yy, używają bidetki, czyli myją się po, yy, podmywają się po, yy, po skorzystaniu z toalety. Yy, dla nas właśnie jest to często mylone i to tak mówię o tym, bo często jest tak, że my jesteśmy w stanie zinterpretować rzeczywistość tylko na podstawie naszych własnych doświadczeń. I to jest oczywiście naturalne i logiczne. Nie możemy zinterpretować tego, co widzimy, jeśli nie mamy wiedzy po prostu, żeby zinterpretować to inaczej. Więc wszystko, co widzimy, interpretujemy pod siebie. I często jest tak, że widzimy toaletę w krajach arabskich, azjatyckich, <laughs> generalnie tych na wschód najczęściej, gdzie nie ma papieru toaletowego i się denerwujemy, jakie, jakie to brudasy, dlaczego nie mają, nie używają. Dlatego, że oni wolą się umyć. Dlatego, że y, wyobraź sobie, że ubrudziłaś sobie, ubrudziłeś sobie ręce y, odchodami. Wolisz je umyć w podbieżącą wodę, czy wolisz sobie przetrzeć je suchym papierem? Bo my właśnie to, co my robimy, to sobie rozcieramy wszystko pięknie suchym papierem. I to, i to oni mogą o nas mówić, że jesteśmy brudasy. Także papier tutaj owszem jest, bardzo cieniutki taki, który się szybko rozpuszcza w tych e, rurach, żeby nie, za, nie tamować. Ale tylko do tego, żeby się ewentualnie osuszyć po, po podmyciu się, co też nie jest tutaj konieczne, dlatego że jest tak ciepło i wszystko wysycha. Także no takie moje dygresje na, na temat różnic kulturowych, których nie jesteśmy w stanie zrozumieć, dopóki nam ktoś ich nie wytłumaczy. Myślę, że warto, żebyśmy mieli otwarte po prostu głowę i oczy i pytali i umieli słuchać, bo czasami no jest to ciężkie, wiem po sobie, ciężkie do prze, przeskoczenia. Ja, ja bardzo szybka jestem do wydawania osądów i e, tak, i sądzenia po, po swoich mądrościach. Także Nie róbmy tak. <laughs> I teraz już uciekam, bo miałam być wcześniej, a znowu jestem spóźniona, mamy wyjść wcześniej na ten lunch. Buziaki, miłego dnia wszystkim. I jak podobała się relacja? A chcesz zobaczyć zdjęcia? Wrzuciłam kilka wybranych do galerii Google. Link do albumu znajduje się w opisie odcinka. Zapraszam serdecznie.